Zbawienie przyszło przez krzyż. Ogromna to tajemnica. Każde cierpienie ma sens, prowadzi do pełni życia. W dzisiejszej Ewangelii usłyszeliśmy świadectwo, można by tak powiedzieć, wielkiej miłości Boga, jaką ma do nas ludzi. Bowiem Chrystus w dzisiejszej Ewangelii przypomina, że został posłany po to, aby zbawić świat, nie aby go potępić. I to zbawienie dokonało się poprzez wywyższenie Chrystusa na krzyżu. Czym jest dla mnie krzyż? Ciężarem, trudem, może zmaganiem, na przykład z jakąś chorobą, z trudnym mężem albo żoną, z niesfornymi dziećmi, z sąsiadami, z współpracownikami. Czym jest dla mnie krzyż? Bo dobrze wiemy, że on przybiera różne formy i każdy z nas, czy każdego z nas, ten trud niesienia krzyża dotyka. I można by sobie teraz postawić takie pytanie, czy akceptuję swój krzyż? Czy podejmuję próbę niesienia go? Popatrzmy, moi drodzy, że Pan Jezus zaakceptował swoją rolę w dziejach zbawienia świata. Wziął na swoje ramiona krzyż, poniósł go na Golgotę. I spójrzmy, jaki jest wynik tej drogi, tego niesienia krzyża. Jest nim możliwość zbawienia się przez nas. Tak jak usłyszeliśmy w dzisiejszej Ewangelii. Bóg dał swojego jednorodzonego Syna, aby każdy, kto w Niego wierzy, nie zginął, ale życie wieczne miał. Czy jestem świadom tego, że przez dźwiganie krzyża mojego życia, różnego krzyża, idę drogą, która prowadzi mnie do zbawienia?
A zatem weź swój krzyż i idź za mną, mówi dziś Chrystus. Weź swój krzyż, bo On prowadzi do zbawienia. Bo Syn Człowieczy przyszedł na świat nie po to, aby go potępić, ale po to, aby go zbawić. Amen.
Niesamowita musiała być rozmowa Jezusa z Nikodemem. Nikodem, uczony w piśmie, bardzo mądry człowiek, który zna teksty biblijne, który zna różne prawa, jest światłym człowiekiem, oraz Jezus, który jest nauczycielem, mędrcem, mistrzem, zbawicielem, gdzie ma właśnie wgląd w Boże sprawy. I na pewno musiała być piękna, niesamowita ta dyskusja o tym, o różnych sprawach Bożych, o patrzeniu na świat, o tym, jak właśnie Bóg, co człowiek powinien robić, jak Bóg wychodzi też do człowieka. Co widzimy właśnie też w tym dzisiejszym fragmencie, bo cały rozdział 3 Ewangelii Jana właśnie to jest ta rozmowa Jezusa z Nikodemem. I dzisiaj słyszymy te słowa, które Jezus mówi Nikodemowi, tłumacząc mu właśnie, że aby dokonało się zbawienie świata, to Bóg właśnie musi zostać wywyższony, Syn Człowieczy. I Jezus mówi Nikodemowi właśnie te piękne słowa o wielkiej miłości Boga. Tak Bóg umiłował świat, że Syna swego jednorodzonego dał, aby każdy, kto w Niego wierzy, nie zginął, ale miał życie wieczne. Dlaczego o tym mówię? Ponieważ aby móc zrozumieć prawdy Boże, aby móc zrozumieć tajemnicę krzyża, którą dzisiaj kontemplujemy, to potrzeba właśnie tego dialogu. Potrzeba dialogu z Jezusem. Nieustannego dialogu, aby Jezus mnie uczył, aby On mnie wprowadzał tajniki w to Boże patrzenie na świat, na tą rzeczywistość, w której żyjemy. Aby On mi pokazywał swoje te znaczenie tego, co On uczynił, co czyni Bóg dla mnie w tej chwili. Jest to potrzebne tego dialogu, ale również ten dialog powinien być związany właśnie z drugą osobą, że Bóg posługuje się drugim człowiekiem. Abyśmy rozwijali się, abyśmy szli w głąb naszej wiary, w głąb modlitwy, abyśmy pojmowali prawdę wiary, potrzebujemy też drugiego człowieka, którego Bóg postawi na naszej drodze, który nas pokieruje. Tak samo potrzebujemy lektury Słowa Bożego, lektury jakiejś prasy katolickiej, jakiejś dobrej książki katolickiej, komentarza biblijnego, aby wchodzić w głąb. Dzisiaj, kiedy chcemy zrozumieć tajemnicę krzyża, o tym pamiętajmy, aby tego dialogu nie zaprzestawać w naszym życiu, aby ten dialog ciągle się dokonywał z Jezusem, ale i również z drugim człowiekiem, moglibyśmy tak powiedzieć, właśnie dialog ze Słowem Bożym i z Pismem, żeby czytać, ale również i z jakąś z książką. Chodzi o to, żeby potem to Słowo interpretować, aby dowiedzieć, żeby to Słowo, które czytamy, aby ono do nas dochodziło, aby się też zastanawiać, co to ma, jak znaczyć, i to oddawać Jezusowi na modlitwie, oddawać Panu Bogu. Jest to szalenie ważne. Nikodem sam przychodzi do Jezusa, aby mu Jezus rozświetlił pewne rzeczy, aby mu wyjaśnił to, co tkwiło w jego sercu. Tak samo i my powinniśmy przychodzić. Tajemnica krzyża nie jest prosta do zrozumienia. To jest coś, co potrzebna jest łaska, abyśmy umieli to zrozumieć. Dlatego o to też prośmy i wchódźmy właśnie w głąb. Dyskutujmy, próbujmy właśnie wchodzić w to, abyśmy zrozumieli tę tajemnicę. A kiedy zrozumiemy tajemnicę krzyża, tajemnicę naszego zbawienia, wtedy będziemy ludźmi spełnionymi, pełnymi też Bożej łaski i będziemy wiedzieli, w jakim kierunku iść, co podążać. Będziemy mocni, silni, bo będziemy mieli ten fundament. To, co jest najważniejsze, właśnie pojęliśmy ten Boży plan, jaki Bóg ma wobec mnie, wobec świata, wobec każdego człowieka. Dlatego wchódźmy w ten dialog, abyśmy szli w głąb, abyśmy rozwijali naszą wiarę, abyśmy pojmowali tajemnicę krzyża. Amen.